Czasem nie trzeba wyjeżdżać daleko, żeby znaleźć swoje miejsce na ziemi. Wystarczy kawałek natury, cisza i odrobina spokoju. A jeśli do tego woda jest na wyciągnięcie ręki, robi się idealnie. Tu, w gminie Siedliszcze, zaledwie 150 metrów od zalewu Majdan Zahorodyński, czeka wyjątkowe miejsce. Zadbana, sześciarowa działka rekreacyjna z domkiem letniskowym, gotowa, by po prostu w niej zamieszkać. Domek ma wszystko, czego potrzeba: kuchnię z aneksem, salon, sypialnię, łazienkę z prysznicem i WC, a nawet klimatyzację i pełne wyposażenie, od mebli po AGD. Wystarczy zabrać walizkę i można odpoczywać. Na działce czeka zieleń, w której aż słychać spokój tuje, świerki, sosny, krzewy owocowe i tulipanowiec. Zadaszony taras, miejsce na grilla, domek gospodarczy i mały składzik, wszystko przemyślane i gotowe do korzystania. A jeśli lubisz wodę, wystarczy kilka kroków. Zalew Majdan Zahorodyński to czysta przyroda, plaża, kąpielisko i znakomite łowisko PZW. To tu odpoczniesz, złapiesz oddech i przypomnisz sobie, jak piękne potrafi być życie z dala od zgiełku. Domek nad zalewem, gotowy, zadbany, pełen ciepła. Twoje miejsce, twój azyl, twój spokój.